Pieśnią chcę chwalić imię Boga, pieśnią chcę chwalić imię Boga i wielbić Go dziękczynieniem, i wielbić Go dziękczynieniem. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Dziękuję Tobie, żeś mnie wysłuchał, stałeś się, Panie, moim Zbawcą.
Drogie siostry jubilatki, siostro Edwino, Wiktorio, Savio, Koleto, Wawrzyno. Jeszcze nie wiem, która z was jest która, ale wiem, że jesteście wszystkie. Droga rodzino, rodziny, tutaj sióstr jubilatek. Zgromadzenie służebnic Najświętszego Serca Jezusowego na czele z Matką Generalną i zarządem, księża obecni tutaj na tej uroczystości, koncelebrujący tę Eucharystię, pomijając wszystkie tytuły i urzędy, dlatego że tutaj, tak jak powiedziałem dzisiaj w zakrystii, czuję się trochę otoczony tą gromadą księży, jak w czasie swojej mszy świętej prymicyjnej, gdzie w jednym momencie doświadczam czegoś wielkiego, wspaniałego, a jednocześnie patrzę też na tych, którzy już ileś tam lat Jezusowi służą w życiu kapłańskim. No i wy wszyscy, zaproszeni goście, siostry i bracia. Drogie siostry, bo do was chciałbym się zwrócić jakoś tak szczególnie. Macie dzisiaj dwadzieścia pięć powodów do radości, do świętowania. Każdy z tych powodów sam z siebie, pojedynczo, nie stanowiłby wielkiej wartości. Natomiast zebrane razem w tym wymiarze ludzkim są no, taką rzeczywistością, obok której nie da się przejść obojętnie. dwadzieścia pięć lat życia zakonnego. Ale dzisiaj chcemy dziękować Panu Bogu wraz z wami za każde z tych lat.
W wymiarze ludzkim patrzymy na to dopiero w tej perspektywie dwudziestu pięciu, ale przecież każdy z tych, z tego czasu, każdy z tych lat był czasem wierności, czasem radości, czasem może smutku, czasem, w którym otwierałyście swoje serca na spotkanie z Chrystusem, starałyście czerpać na tyle, by też wystarczyło dla tych wszystkich, którym służycie, którym posługujecie. Każdy z tych lat, każdy z tych lat ma swoją, swoją wartość i za to wszystko dzisiaj wraz z wami chcemy Bogu dziękować i stać się świadkami też waszego odnowienia waszej miłości, odnowienia waszych ślubów na kolejne dwadzieścia pięć lat. To wy wybrałyście sobie dzisiejszą liturgię słowa. Znaczy jedna z sióstr podeszła do mnie proponując, by właśnie te słowa były dzisiaj przeżywane. Nie wiem, jak to, to już między sobą musicie załatwić, czy to tylko jedna siostra zdecydowała za wszystkie, czy to wszystkie żeście wszystkie zdecydowałyście o tym, że właśnie to słowo ma być czytane. Dlaczego jest tak ważne? Dlatego, że przed, w czasie swoich ślubów wieczystych te słowo, to słowo usłyszałyście po raz pierwszy. I było dla was ważne. W kontekście tego słowa patrzycie na swoje życie i po dwudziestu pięciu latach chcecie znowu odwołać się do tych słów, które są dla was ważne, które są istotne i zapytać się może bardziej swojego serca teraz, na ile te słowa Jezusa, na ile te słowa Kościoła, na ile te słowa, które dzisiaj wszyscy mamy okazję usłyszeć, brzmią w waszych sercach i w waszym życiu, i w waszym powołaniu autentycznie i wiarygodnie. Dlatego, że Słowo Boże zawsze jest autentyczne, zawsze aktualne, ale kiedy my je przyjmujemy, no to potem w naszym stylu życiu, życia widać, na ile pozwalamy temu Słowu Bożemu pracować, realizować się poprzez nasze, nasze życie, nasze, nasze słowa, nasze obowiązki i zadania. I tak odwołując się do dzisiejszej Ewangelii, chcemy popatrzeć dzisiaj trochę na was w perspektywie tych pięciu rozsądnych panien, które wyszły na spotkanie swojego mistrza, Pana, oblubieńca. Jesteście tymi, które mają ze sobą oliwę, mają dostatecznie wiele oliwy, aby starczyło wam nie tylko na jeden rok waszego życia i posługiwania, ale starczyło wam na dwadzieścia pięć lat i starczy na dalsze lata.
Należycie do grona tych roztropnych panien, które wychodzą na spotkanie oblubieńca z tymi zapalonymi lampami swoich serc. Przed chwilą zgasiłyście swoje świece, ale serca wam, wam płoną i to jest najważniejsze. Chcemy też popatrzeć na was w kontekście tego czytania z księgi proroka Ozeasza. Ono ma formę taką, takiej obietnicy. Kiedy usłyszałyście ją pierwszy raz w momencie swoich ślubów wieczystych, to brzmiało tak bardzo zachęcająco, tak szczególnie. To mówi Pan, zwabię oblubienicę, wyprowadzę ją na pustynię, przemówię do serca, poślubię przez prawo, sprawiedliwość, miłość, miłosierdzie, przez wierność, a poznasz Pana. Dzisiaj po dwudziestu pięciu latach, jak te słowa brzmią, mam nadzieję, że jak spełniona obietnica, jak obietnica, która realizuje się w waszym życiu ciągle i, i na nowo. To spotkanie z oblubieńcem, to wyprowadzanie na pustynię w kontekście chociażby przeżytych wczoraj zakończonych rekolekcji, możecie powiedzieć, no tak, kolejny raz byłam na tej pustyni, kolejny raz słuchałam, co Bóg mi mówił do serca i kolejny raz zdecydowałem się poślubić Go przez sprawiedliwość, prawo, miłość, miłosierdzie i przez wierność. I poznaję Pana. To jest ciekawe, że to poznanie Pana jest ciągle głębsze, ciągle inne, ciągle nowsze, ciągle piękniejsze. To poznanie Pana przed dwudziestu pięciu laty może było bardzo idealistyczne i przepiękne. Dzisiaj może jest mniej idealistyczne, bo świadome swoich słabości, grzechów. Takie jest nasze życie, ale jest bardziej realne. I to, co mówiłem wam w czasie rekolekcji, może idąc dalej w to nasze życie, uświadamiamy sobie coraz pełniej też, że nie jesteśmy ludźmi idealnymi, ale jesteśmy ludźmi pełnymi ideałów i to jakoś bardzo mocno musi być widoczne w naszych sercach i to jakoś szczególnie odczytujemy i odkrywamy w waszym życiu i w waszych sercach. Te ideały pierwotne, za którymi poszłyście, one ciągle są żywe, ciągle świeże, ciągle piękne i, i ciągle też i dla nas jakby też takie zachwycające i nas motywujące do, do pełni życia naszym powołaniem. No a w, dzisiaj w liście do apostoła do Filipian to już troszkę inaczej, to już z punktu widzenia swojej wierności, swojej odpowiedzi. Wszystko uznaję za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa, mojego Pana. To to są słowa, pod którymi każda z was się podpisuje. Każdy z nas chce się podpisać pod tymi słowami.
Dla Niego wyzułem się ze wszystkiego, dla Niego zostawiam wszystko, dla Niego, dla Chrystusa. I piękne to, o czym mówi ta druga część tego listu apostoła do Filipian, bardzo taka dynamiczna, w takim wielkim ruchu, w pośpiechu. Nie sądzę, że zdobyłem, ale zapominając o tym, co za mną, ciągle wytężam siły, ciągle idę do przodu, ciągle pragnę, ciągle chcę, ciągle idę ku temu, do czego Bóg mnie wzywa w górę w Chrystusie Jezusie. I tak sobie czytając ten fragment listu pomyślałem, dzisiaj akurat nie ma nic o Najświętszej Maryi Pannie. Trzy tygodnie temu, kiedy, kiedy sprawowaliśmy tutaj liturgię pięćdziesięciolecia ślubów zakonnych, to tekst, który został wybrany, szczególnie z Ewangelii, mówi jakoś szczególnie o zwiastowaniu i o powołaniu Maryi. I tak sobie próbowałem popatrzeć na to w tym kontekście i odnalazłem ją. W ogóle to chcę wam powiedzieć, że bardzo dziękuję tutaj ojcu kapelanowi, że dzisiaj tak pięknie mnie przedstawił, nie tyle z imienia i nazwiska, co ze zgromadzenia, szczególnie podkreślając to, co może na pierwszy rzut oka nie widać, dlatego że kiedy używamy tego popularnego określenia misjonarzy klaretyni, no to to jest odwołanie do założyciela. Jeśli natomiast mówimy synowie niepokalanego serca Maryi, no to to już to, co jakoś nam jest bliskie i przez ten sam fakt jakoś wydaje mi się, że też mój charyzmat, czy, czy, czy moje bycie tutaj też jest jakoś szczególnie bliskie siostrom. Wy jesteście służebnicami serca Jezusa, ja chcę być synem niepokalanego serca, serca Maryi. To się jakoś bardzo mocno też składa. I tę obecność Maryi dostrzegam tutaj właśnie w tym pośpiechu, w tym, tej dynamice, w tym ruchu, w tym dążeniu do czegoś więcej. I, i tutaj chcę wam też o tym powiedzieć, chociażby w kontekście waszego powołania, waszego wyboru. Maryja tak samo została um, zaproszona do tego, żeby stać się szczególną oblubienicą i matką. Przyjmuje to i mówi służebnica pańska. I potem co się dzieje? Z pośpiechem idzie do swojej krewnej Elżbiety po to, by służyć i Bogu, i, i bliźnim. I ten pośpiech to, to jakby drugie imię Maryi. To ciągłe takie zaangażowanie, to ciągła chęć i to ciągłe dążenie do przodu. I tego wam dzisiaj szczególnie życzę. Wam, służebnicom serca Jezusowego, bo to jest ten wasz charyzmat, to jest ta wasza, wasza tożsamość.
Od zawsze, od zawsze jesteście blisko serca Jezusowego, bo Jezus was wybrał. Ale od dwudziestu pięciu lat jesteście blisko serca Jezusowego tak profesjonalnie, że tak to nazwę. Z kontemplacji serca Jezusowego wypływają takie trzy rzeczywistości, które nazwę trzema literkami P, po to, żeby nam łatwiej było zapamiętać. Pierwsze P to pamięć, przypominanie sobie. W ogóle w języku łacińskim pamiętać, przypominać to recordare. Słowo cor to serce. Re to robić coś wielokrotnie, a dare dawać. Czyli pamiętać to po prostu wracać do swojego serca. Nie jeden raz, nie dwa razy, ale ciągle. Ciągle powracać do serca, do tej rzeczywistości. Tam się kryje nasza pamięć. Tego, o tym, kim jesteśmy i tym, kim mamy być. Pamięć jest funkcją nie rozumu, ale funkcją serca i poprzez swój styl życia też siostry chcecie jakoś szczególnie o tym, o tym pamiętać i to jakoś szczególnie o tym dawać świadectwo. I życzę Wam, abyście były właśnie takimi narzędziami w Bożym ręku, żebyście same pamiętały o tym darze powołania i żebyście współczesnemu człowiekowi przypominały o tym, co ważne, o tym, co najważniejsze, o tym, skąd pochodzi, o tym, dokąd, o tym, dokąd zmierza, o tym, że no właśnie, każdy z nas w jakimś sensie jest wezwany też do tego, żeby, żeby zmierzać ku Bogu, do tej pełni, która jest w górze, w Jezusie, w Jezusie Chrystusie. Przypominajcie swoim stylem życia współczesnemu światu i człowiekowi. Drugie P to pasja. My często mówimy, że robić coś z pasją to znaczy robić coś z sercem, czyli rzeczywiście jestem w tym, włączony w to w pełni, to jest moje, jestem w to zaangażowany. Pasja jest w życiu człowieka niezależnie od ilości lat. Zawsze ten, można to rozpoznać po błysku wokół, po tej radości, po tej gorliwości, po tym, jak to się robi, jak to się realizuje. Życzę Wam właśnie tej pasji. Jest bardzo potrzebna dzisiaj też współczesnemu człowiekowi. W czasie rekolekcji na sam koniec wczoraj zostawiłem Wam na pamiątkę modlitwę apostolską mojego założyciela Antoniego Marii, Marii Clareta.
Pozwólcie, że ją przypomnę tutaj Wam kolejny raz, a dla wszystkich Was ją wypowiem po raz pierwszy. Słowa modlitwy, które są ogromnie ważne, bo pokazują na coś bardzo istotnego. Boże mój i Ojcze, spraw, abym Cię poznał, a przeze mnie inni Cię poznali. Abym Cię kochał, przeze mnie inni Cię kochali. Abym Ci służył, a przeze mnie inni Ci służyli. I abym Cię sławił, a przeze mnie wszystkie stworzenia Cię sławiły. Ta pierwsza część tej modlitwy może nie jest jakoś szczególnie mm, odkrywcza. Poznać Boga, sławić Go, kochać, służyć Mu. No to jest to, co każdemu z nas jest jakoś pisane, co każdy z nas odkrywa i w swoim stylu życia stara się czynić jak najlepiej. Natomiast ta druga część tej modlitwy jest ogromnie ważna i tutaj szczególnie dzisiaj dedykuję Wam tę modlitwę i, i, i zapraszam właśnie do tego, żeby w tym odkrywać wartość. Życzę Wam takiej pasji, takiej umiejętności życia, takiej gorliwości, takiej radości, takiego odkrywania Pana Boga, poznawania Go, kochania, służenia Mu, sławienia Go, wielbienia Go, żeby to stało się też i dla innych czymś ważnym, żeby patrząc na wasz sposób spotykania się z Bogiem, służenia Mu, że inni też tego zapragnęli. Też chce Boga poznawać, kochać, służyć i sławić Go. Więc takiej pasji, takiej umiejętności. A trzecie P to pocieszenie. Wracając do serca Jezusowego, zawsze wracamy do źródła naszego pocieszenia, do źródła naszej pociechy. Tutaj uczymy się, odkrywamy, że, że nie jesteśmy sami, że razem z tym naszym sercem jest, blisko naszego serca jest to serce, serce Jezusowe, z którego zawsze możemy zaczerpnąć, jak ze źródła miłosierdzia, łaski i pociechy. Ten świat dzisiejszy jest i człowiek dzisiejszy jest, wbrew temu, co się nam wydaje, jest smutny. Dąży do radości, a te radości są ulotne, przelotne, nie zaspokajają głębi jego serca. Ten człowiek jest no, nieszczęśliwy. Dlatego, że pragnie być szczęśliwy, ale tego szczęścia jakby nie osiąga, bo go szuka nie tam, gdzie, gdzie powinien. Wy to szczęście swoje znalazłyście. W czasie rekolekcji też o tym mówiłeś, mówiliśmy troszkę, zwracając uwagę na to, że Liturgia nas do tego jakoś prowadzi, że w Piśmie Świętym możemy tak to też na, tak to odczytać, że szczęśliwy ten, kto ufa Panu, szczęśliwy ten, kto służy Panu, szczęśliwy ten, komu przebaczono grzechy, szczęśliwy ten, kto jest wybrany przez Pana. Więc to są te rzeczywistości, które napełniają nas szczęściem i życzę Wam też właśnie najpierw takiej umiejętności, czy takiego sposobu nasycania się tym szczęściem przy sercu Jezusa, zyskiwania tego pocieszenia dla własnego życia i umocnienia, by potem, potem też i innym ten dar nieść, dar swojego szczęścia, widoczny też i, i w waszym życiu, w waszym posługiwaniu też i w waszych, w waszych słowach. A na koniec wracając do Maryi, która choć liturgicznie jakoś jest tutaj niewidoczna, ale próbujemy ją też i odkrywać, a, a takim szczególnym momentem jest chociażby to, że dzisiaj sobota pierwsza, a to jest zawsze dzień związany z sercem niepokalanego, z niepokalanym sercem Maryi. Więc chcę jakoś szczególnie, kończąc to rozważanie, prosić Maryję wraz z wami, aby stawała się dla nas osobą, która nas będzie prowadzić do Jezusa, która będzie nam pomagać odkrywać Jezusa w codziennym życiu, która będzie nas uczyć tej, tego pośpiechu, was będzie uczyć tego pośpiechu na drodze, na drodze łaski, słuchania słowa, odkrywania, bycia służebnicą i potem z pośpiechem ruszenia w kierunku tych, którzy potrzebują jej pomocy. I prosimy też Maryję, bo ona jako pierwsza to potrafiła, żeby uczyła nas tej umiejętności pocieszania innych, tej umiejętności, tej umiejętności też związanej chociażby właśnie z tym, z tymi, z tymi literkami P, o których tutaj mówiłem, z tą, z tą pamięcią, żebyśmy pamiętali i innym tę pamięć przywracali o Bogu, który jest obecny w naszym życiu i niech nas uczy tej pasji, którą, z którą możemy pełnić nasze życie i powołanie. I przede wszystkim niech formuje wasze serca coraz pełniej, coraz bardziej na wzór tego Najświętszego Serca Jezusowego. Amen.